Funkcji wykładniczej, część dwa. W poprzednim filmie robiliśmy wykres funkcji wykładniczej f od x a do potęgi x, f od x równa się a do potęgi x, w której a było liczbą większą od jeden. Ten wykres wyglądał tak. Teraz zrobimy wykres, w którym to a będzie mniejsze od jedynki. Zaczniemy od tabelki. F od x, jedna druga do potęgi x. No i weźmy sobie x równe minus dwa, obliczmy f od x. F od minus dwa to będzie jedna druga do potęgi minus dwa, wstawiam za x minus dwa. Przypominamy sobie wzór a do minus n to jest jeden przez a do n. Wobec tego f od minus dwa to jest oczywiście jedna druga do potęgi minus dwa, wstawiam to za x minus dwa i to będzie odwrotność tego jeden podzielone przez jedna druga do drugiej. No i liczymy. Ta jedna druga do drugiej to jest jedna czwarta, czyli tu mam jeden podzielony przez jedną czwartą, czyli cztery. Zaznaczmy sobie w tabelce x minus dwa, f od x cztery i na wykresie dla x minus dwa wartość y cztery. Mamy punkcik. <clears throat> Teraz policzmy dla minus jeden. F od minus jeden to będzie jedna druga do minus pierwszej, czyli dwa. I zaznaczmy dla x minus jeden wartość jest dwa. Weźmy sobie punkt na przykład minus jedna druga. To będzie f od minus jednej drugiej. To będzie jedna druga do potęgi minus jedna druga. Wstawiam za x to minus jedną drugą. No i to będzie jeden podzielone przez jedna druga do jednej drugiej. Pamiętamy, że to jest po prostu pierwiastek drugiego stopnia.
Z jednej drugiej. Taka jest definicja potęgi ułamkowej. To mogę wyciągnąć pierwiastek z licznika z mianownika, to będzie jeden przez pierwiastek z dwóch. I wobec tego po podstawieniu tutaj jeden przez pierwiastek z dwóch dostaję pierwiastek z dwóch. Czyli dla minus jednej drugiej wartość funkcji będzie pierwiastek z dwóch, więc w przybliżeniu jeden przecinek cztery i zaznaczam dla minus jednej drugiej mniej więcej jeden przecinek cztery. Teraz weźmy sobie x zero, dla zera będzie oczywiście jeden, bo jedna druga do zera to jest jeden. Dla jedynki będzie jedna druga, dla dwójki jedna druga do drugiej, jedna czwarta. No i tak jak poprzednio pozaznaczajmy te punkty. Mamy mniej więcej takie punkty. I teraz posłużymy się arkuszem kalkulacyjnym, żeby y, sprawdzić y, dla większej liczby punktów. Będziemy się posługiwać taką formułą jedna druga do potęgi i w komórce A jeden będzie na przykład x, potem sobie to przeciągniemy na więcej komórek. Mam arkusz. Tutaj sobie napiszemy x, tutaj f od x. Zaczniemy na przykład od minus cztery. Tutaj zrobię minus trzy i dziewięć dziesiątych. Zaznaczę te dwie komórki. Wypełnię następne. A tutaj wpiszę wartość yy, funkcji. Jeszcze może trochę. I tu wpiszę formułę. Równa się, w nawiasie niech będzie jedna druga, do potęgi, a więc taki daszek i tego x, czyli tu mam w tej chwili A dwa.
To jest szesnaście dla minus czterech i przeciągam. Wypełniła mi się jakby ta, ten drugi wiersz tabelki. Teraz zrobię wykres, zaznaczę sobie te dane i wstawię wykres. Wybiorę sobie wykres punktowy, taki, gdzie linie są połączone. O, i ten wykres wygląda mniej więcej tak. Widzimy, funkcja jest malejąca, tu przechodzi przez jedynkę i wartości się zmniejszają, zmniejszają, zmniejszają. Teraz zobaczmy dla porównania, jak to by było, gdybym miała funkcję jedna trzecia do potęgi x. Więc obok napiszę drugą formułę. Równa się jedna trzecia do potęgi i ta komórka A dwa. I teraz i to będzie ta funkcja, nazwę ją na przykład g od x. I teraz ten wykres już zlikwiduję, a to przeciągnę i zrobimy y, dwa wykresy obok siebie. Zaznaczam dane i wstawiam wykres punktowy, tak jak poprzednio, z połączonymi punkcikami. I widzimy funkcja różowa, to jest to ta jedna trzecia. Obydwie są malejące, a ta to, to była jedna druga do potęgi x. Tak możemy się bawić, oglądając te wykresy w arkuszu kalkulacyjnym.